Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film. Czy Szymon Marciniak popełnił błąd w meczu Napoli z AC Milanem? Jego decyzja mogła zaważyć na losach tego dwumeczu. Real Madryt do Londynu pojechał na sparring i pewnie awansował do półfinału Champions League. Liverpool zdobył gola po zagraniu ręką. Bójka na treningu piłkarzy Interu. Znamy arbitra meczu Lecha Poznań z Fiorentiną. Czy Zbigniew Boniek faktycznie mógł zostać prezesem AS Romy? Nowa umowa Łukasza Fabiańskiego, a FC Barcelona wypowiedziała wojnę Realowi Madryt. Kluby już nagrywają na siebie filmiki. Jeżeli tego kanału jakimś cudem jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam, bo naprawdę warto. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie futbolu. Sponsor kanału BETFAN przygotował dla Was specjalną ofertę. Możecie otrzymać bonus nawet do 200%, czyli wpłacacie na przykład 150 zł, a gracie za 450. Pamiętajcie, aby wykorzystać kod LANDRI600, a szczegóły macie tam na dole w opisie tego filmu. A teraz zapraszam do oglądania. Nadzieje i marzenia piłkarzy Napoli o wygraniu Champions League zakończyły się na etapie ćwierćfinału. Piłkarze AC Milanu znaleźli po raz kolejny sposób na zawodników z Neapolu i choć wczoraj nie wygrali, to ten remis po jeden wystarczył do awansu. Arbitrem tego meczu był Szymon Marciniak i tak jak przez większość tego spotkania sędziował bezbłędnie, to tak w pierwszej części meczu przydarzyła mu się kontrowersyjna decyzja. W tej sytuacji Rafael Leao w polu karnym AC Milanu wjechał w nogi Lozano. Polski arbiter oraz ci na warze uznali, że wszystko odbyło się zgodnie z przepisami i rzut karny gospodarzom się nie należy. No nie nam to oceniać, ale nawet polski serwis kibiców AC Milanu na Twitterze napisał, że dla niego był to karny. Ogólnie to większość komentarzy, które przeczytałem, mówią o błędzie Szymona Marciniaka, a wy swoje zdanie w tym temacie możecie zostawić tam na dole w komentarzu. W pierwszej części meczu zobaczyliśmy karnego, ale dla gości. W tej sytuacji Meret obronił jednak uderzenie Oliviera Giroud. Nim zakończyła się pierwsza połowa, Milan i tak wyszedł na prowadzenie. Francuski napastnik wykorzystał podanie Leao po wspaniałym rajdzie Portugalczyka. Druga połowa to w zasadzie tylko napór gospodarzy, ale nieskuteczny. AC Milan 2, 3, no może 4 razy opuścił własną połowę, ale to by było na tyle. Losy tego dwumeczu mogły odmienić się w minucie 82. Tym razem to Kvaratskhelia podchodził do karnego, ale go nie wykorzystał. Mike Maignan obronił jego uderzenie, a ta jedenastka została podyktowana za zagranie ręką. Bramkę na wagę remisu w tym meczu dopiero w 93 minucie zdobył Osimhen, ale na odrobienie jeszcze tego jednego trafienia zabrakło czasu. I tak oto AC Milan zagra w półfinale Champions League.
W Londynie odbyło się rewanżowe spotkanie Chelsea z Realem Madryt. Ekipa z Madrytu u siebie wygrała 2-0 i taki sam wynik powtórzyła wczoraj na Stamford Bridge. Dwie bramki zdobył Rodrigo, ale wynik tego meczu otworzył dopiero kilka chwil przed godziną gry. Drugie trafienie padło 10 minut przed końcem meczu. Chelsea mogła jednak konkretnie namieszać, bowiem w 11 minucie N'Golo Kante nie wykorzystał takiej sytuacji. Pod koniec tego spotkania jeszcze dobrą okazję na honorowe trafienie miał Mudryk, ale z tego także nic nie było. Tak prezentują się statystyki tego pojedynku. Najgorszą wiadomością dla królewskich przed meczem półfinałowym jest to, że Eder Militao obejrzał żółty kartonik, a to oznacza, że go nie zobaczymy w pierwszym meczu półfinału. Liverpool rozgromił Leeds United w poniedziałkowym meczu Premier League. Spotkanie zakończyło się wynikiem 6-1 i co więcej, to piłkarze Jurgena Kloppa zagrali na wyjeździe. Pierwsza bramka padła dopiero w 35 minucie i najpewniej w ogóle nie powinna być uznana, ale arbiter popełnił błąd. W akcji bramkowej asystę zaliczył Trent Alexander-Arnold, tyle że on asystował po zagraniu ręką. Gra nie została przerwana. Sędziowie na warze nie zdecydowali się wezwać arbitra do monitora i tak padła pierwsza kuriozalna bramka. The Reds później ruszyło do ataku i po chwili Salah trafił na 2-0. W ostatnim czasie piłkarze Leeds nie mają dobrej passy. Z Liverpoolem przegrali 5 golami, a ich poprzedni ligowy pojedynek z Crystal Palace zakończył się porażką 5-1. Przed dzisiejszym meczem Champions League pomiędzy Interem a Benficą na treningu piłkarzy z Mediolanu doszło do bójki. Podczas gry w dziadka, walcząc o odebranie piłki, Andre Onana trafił Brozowicza korkami w kostkę, a do tego tak dynamicznie go odepchnął. To nie spodobało się Chorwatowi, który w jego kierunku powiedział kilka słów, a po chwili Romelu Lukaku i Di Marco musieli ich rozdzielać. Ostatecznie do rękoczynów nie doszło, ale wydaje się, że atmosfera w Interze nie jest najlepsza. 32-letni Rade Obranowicz poprowadzi pojedynek Lecha Poznań z Fiorentiną 20 kwietnia na Stadio Artemio Franchi. Słoweniec to doświadczony arbiter i prowadził już niejedno ważne spotkanie. Pracował w spotkaniach Ligi Konferencji Europy jako główny arbiter, ale był również sędzią bocznym w meczu Polska-Albania, a także w spotkaniu Manchesteru City z RB Lipsk. W tym sezonie w 6 meczach europejskich pucharów pokazał aż 34 żółte kartki, a to naprawdę imponujący wynik. Lech Poznań pierwszy pojedynek przegrał 4-1 i raczej małe są szanse na odwrócenie losów tego dwumeczu w pojedynku rewanżowym. Ostatnio Alvaro Morata na Instagramie zaobserwował AS Romę, a takie coś oczywiście rozbudziło nadzieję kibiców tego klubu na powrót Hiszpana do Włoch. Zresztą nie tak dawno udało im się zakontraktować Paulo Dybalę, tak więc i sprowadzenie Alvaro Moraty nie wydaje się być tak kompletnie niemożliwe. Jednak jak się okazuje, to z naszej perspektywy nie są to ostatnio najciekawsze pogłoski dotyczące tego klubu.
Władze tego klubu zwolniły ostatnio dyrektora generalnego Pietro Berardiego, ponieważ jest on podejrzewany o nieprawidłowości związane z transferami. W tym momencie włoska prokuratura zajmuje się wyjaśnieniem tej sprawy. To też sprawiło, że klub w tym momencie szuka nowego prezesa, a na liście kandydatów był ponoć m.in. Zbigniew Boniek. Jego nazwisko pojawiło się na liście kandydatów, o czym poinformowała La Gazzetta dello Sport, ale wygląda na to, że to po prostu był fake news, ponieważ wiceprezydent UEFA zdementował te doniesienia za pomocą swojego Twittera. Zbigniew Boniek to znana postać w stolicy Włoch, gdzie w przeszłości występował. W koszulce AS Romy rozegrał 92 spotkania, zdobył 23 gole i do tego dwa razy asystował. Włoski klub był zarazem jego ostatnią drużyną. Umowa Łukasza Fabiańskiego z West Hamem United kończy się 30 czerwca 2023 roku, dlatego też klub planuje przedłużyć umowę z polskim bramkarzem o 12 miesięcy. Władze Młotów mają taką możliwość zapisaną w obecnej umowie i najprawdopodobniej po prostu z niej skorzystają. Z tego wynika, że Polak będzie stał między słupkami Młotów w kolejnym sezonie. A co ciekawe, to wczoraj obchodził swoje 38 urodziny. Pewnie przedłużenie kontraktu byłoby dla niego takim prezentem, a my panu Łukaszowi składamy oczywiście życzenia wszystkiego najlepszego. A teraz powiemy nieco o wojence pomiędzy FC Barceloną a Realem Madryt. Władze obu klubów jeszcze do nie tak dawna żyły z sobą w naprawdę bardzo dobrych relacjach, ale w tym momencie raczej za sobą już nie przepadają. Joan Laporta oskarżył Real Madryt o faworyzowanie przez sędziów, a na to Real Madryt opublikował filmik, który ma udowadniać, że Barcelona przyznała status honorowego socjom generałowi Franco. Nie każdy musi to wiedzieć, ale generał Franco to dawny dyktator w Hiszpanii, tak więc raczej jest to postać do zapomnienia, a nie do gloryfikowania. Co więcej, to Real Madryt podaje, że FC Barcelona trzykrotnie została uratowana przez generała Franco przed bankructwem. Prawdopodobnie Joan Laporta zdecydował się na atak na Florentino Pereza za jego poparcie dla działań mających na celu wyjaśnienie sprawy Negreiry i wystąpił przeciwko Barcelonie, gdyż jak podał Real Madryt w komunikacie, oni także czują się pokrzywdzeni. W wyniku tego incydentu relacje pomiędzy Joanem Laportą a Florentino Perezem prawdopodobnie uległy całkowitemu zerwaniu. I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. O godzinie 21 odbędą się kolejne rewanżowe spotkania w Champions League. Bayern Monachium zmierzy się z Manchesterem City. Pierwszy pojedynek na Wyspach pewnie 3-0 wygrali piłkarze Pepa Guardioli. Bayern Monachium tydzień temu nie wyglądał na ekipę zdolną do nawiązania równej walki, no i obawiam się, że dzisiaj może być podobnie. Thomas Tuchel nie odmienił tej drużyny, a raczej wpłynął na nią, ale tylko negatywnie. Natomiast Guardiola i jego piłkarze są zmotywowani, aby w końcu się przełamać i wygrać Champions League. Pamiętajmy jednak o tym, że Gwiazda Południa zagra przed własną publicznością, a to może mieć naprawdę wielki wpływ na wynik tego dwumeczu. Nie będę też ukrywał, że kibicuję w tym meczu Bawarczykom, dlatego też stawiam na ich awans po kursie aż 13. A tak wygląda mój kupon. W drugim meczu Inter zmierzy się z Benficą. Co prawda piłkarze z Mediolanu wygrali pierwszy mecz 2-0 i dzisiaj zagrają na własnym obiekcie. On jednak w ostatnich tygodniach nie przynosił im szczęścia, ponieważ piłkarze Interu przegrali na San Siro 3 ostatnie mecze i nie zdobyli nawet jednej bramki.
Co więcej, tak jak mówiłem w tym filmie, atmosfera w drużynie chyba nie jest za dobra. Tutaj jednak odpuszczam, nie mam pojęcia, co się wydarzy. Na dziś to koniec, dziękuję Ci, że ten film oglądałeś do tego momentu, czyli do samego końca. Wpadajcie do mnie na Instagrama, ale także na Twittera, linki macie oczywiście tam na dole w opisie tego filmu. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, no bo dzięki temu nie ominą Was kolejne ciekawostki ze świata piłki nożnej. Miłego dnia, no i do zobaczenia jutro z samego rana w kolejnym materiale. Cześć!